Siema, tu Wahacz. Aż trudno uwierzyć, że Renault Megane GrandCoupe wciąż jest w ofercie tego producenta, ponieważ mamy tutaj do czynienia z sedanem debiutującym w 2016 roku i nie posiadającym żadnej formy elektryfikacji silnika. A mimo to uważam, że teraz można ten model postrzegać jako szczególnie atrakcyjny. Wynika to właśnie z jego inności, bo tak jak w czasach swojej premiery Megane GrandCoupe było po prostu jednym z wielu samochodów, tak teraz na rynku trudno jest znaleźć model tak oldschoolowy, jeśli chodzi o koncepcję, a na pewno nie dla każdego w dzisiejszych czasach optymalnym wyborem będzie kolejny modny crossover, jeszcze z jakąś formą elektryfikacji. Megane jest tego przeciwieństwem i też nieprzesadzonym, jeśli chodzi o cenę, bo przy nadwoziu mającym 463 cm długości i 181 cm szerokości z pokaźnym bagażnikiem, zapłacić za niego trzeba w zależności od wyposażenia około 100-110 tysięcy złotych. Ja do jazdy dostałem bogatszą wersję Techno, która wyróżnia się chromowanymi atrapami końcówek układu wydechowego, a także 17-calowymi felgami aluminiowymi zamiast stalowych szesnastek Flexwheel. Poza tym Megane GrandCoupe bez względu na odmianę prezentuje się tak samo i według mnie samochód ten robi nadspodziewanie dobre wrażenie jak na już mocno leciwy model i trzeba z dużym uznaniem mówić o ówczesnych projektantach, że stworzyli tak dobrze starzejące się nadwozie, które wciąż może się podobać. Ewentualnie tylko w innym kolorze bym je wybrał niż do bólu standardowy srebrny. Metaliki bez względu na to, jaki się wybierze, kosztują 2600 zł ekstra. Wnętrze także moim zdaniem broni się nie najgorzej, po nim bardziej może widać upływ czasu, ale dzięki temu, że cechuje się ono dosyć neutralnymi liniami, to chociaż nie ma czym się tutaj zachwycać, to też nic nie razi w oczy, zatem znowu słowa uznania dla designerów Renault. Gdy nagrywam te słowa, jedynym silnikiem, który dostępny jest w Megane GrandCoupe, jest benzyna 1.3 TCe generująca 140 koni mechanicznych, która może być połączona z manualną skrzynią, jak w egzemplarzu, który dostałem, albo z 7-stopniowym automatem EDC. Silnik też czyni testowany model unikatowym w gamie Renault, ponieważ w żadnym innym już go nie znalazłem. Wciąż spotkać można benzynę 1.3 o tej mocy, ale aktualnie w nowszych tworach jest ona wspierana miękkim układem hybrydowym. Gama Megane w 2025 roku ma się jednak rozszerzyć, bo do sprzedaży wejdzie też silnik diesla, czyli wtedy już w ogóle będziemy mieli do czynienia z samochodem niczym pochodzącym z alternatywnej rzeczywistości. Jeśli ktoś jednak zdecyduje się na benzynę, to taka osoba otrzyma naprawdę udaną jednostkę napędową. Chociażby mogę pochwalić w niej kulturę pracy, bo ma ona wygładzony i dyskretny dźwięk zapewniający lepsze wrażenie akustyczne niż jakieś trzycylindrowce, czy nawet współczesne hybrydy Renault. Pod kątem dynamiki mamy tutaj 140 koni mechanicznych oraz 260 Nm maksymalnego momentu obrotowego, a katalogowy sprint do 100 km na godzinę wynosi 9,6 sekundy.
Przekładając te wartości na drogę, dostaje się moim zdaniem dobrą dynamikę jak na auto tego typu, które nie zostało stworzone do jakichkolwiek sportowych szaleństw. Wystarczy jedynie trzymać odpowiednie obroty, to znaczy od okolic 1500 w mieście oraz od 2000 w trasie, aby Megane chętniej przyspieszało. Samochód ma długi szósty bieg, przez co przy 90 km na godzinę na nim mamy 1600 obrotów, a przy 120 km na godzinę jest to około 2100, zatem czasami redukcja nie zaszkodzi, ale wciąż trzymanie jednostki napędowej w odpowiednich partiach obrotów nie jest trudne, a też dzięki takiemu zestrojeniu silnik nie wyje na drogach szybkiego ruchu. Generalnie testowanym Renault mogłem bezpiecznie i bezstresowo podróżować i przy punktowym przyspieszaniu auto zdaje się bardziej żwawe niż sugerowałby katalog. Skrzynia biegów połączona z jednostką napędową robi neutralne wrażenie. Nie jest to żadna wyróżniająca się konstrukcja z ciekawszym charakterem, ale biegi wchodzą płynnie, a skok lewarka nie jest zbyt duży, więc korzysta się ok. Na plus należy zaliczyć w tym mechanizmie współpracę ze sprzęgłem i zestrojeniem gazu, bo łatwo można wszystko wyczuć, nie tylko aby auto nie gasło, ale też aby nie ryczało przy ruszaniu. Automat jest droższy o 6000 zł i jeżdżąc głównie po mieście poważnie bym się nad nim zastanowił, bo jednak żaden manual z komfortem tylko odpuszczania hamulca w korku nie może się równać, ale poza tym spokojnie zwykłą skrzynię moim zdaniem można tutaj brać. Jeśli chodzi o spalanie, to w Warszawie samochód zużywał mi średnio 7, 7,5 litra na 100 km. Na zwykłych drogach poza miastem komputer wskazywał okolice 5,5 litra, na ekspresówkach wskazania rosły do 6,5 litra, a jadąc na autostradzie osiągałem około 8 litrów. Obecność solidnej czterocylindrowej jednostki docenić można szczególnie patrząc na cenę samochodu, która dokładnie startuje od 101 900 zł. Dostaje się za te pieniądze jednostkę taką jak w egzemplarzu testowym, ale w bazowej wersji wyposażeniowej Evolution, która moim zdaniem nie ma sensu. Nie mówię, że sama w sobie jest zła, bo dostaje się w podstawie całkiem sporo, bo chociażby kamerę cofania z czujnikami parkowania z tyłu, dwustrefową automatyczną klimatyzację, czujnik deszczu i zmierzchu, czy spodziewane systemy bezpieczeństwa i spokojnie można takie auto użytkować. Zawsze w Megane dostaje się też dobrą jakość, bo eksponowane górne części deski rozdzielczej czy drzwi są wykonane z estetycznie wyglądającego, miękkiego tworzywa, też nie ma tutaj jakichś zapychaczy w postaci dużej ilości fortepianowej czerni. Na dole oczywiście jest bardziej twardo i plastikowo, więc cudów nie ma, ale solidny poziom już tak. Wracając do wersji Evolution, to jej problemem jest wyższa wersja Techno, która kosztuje jedynie 3,5 tysiąca złotych więcej, a dochodzą w niej naprawdę przydatne elementy jak dostęp bezkluczykowy, pełne światła LED, czujniki parkowania też z przodu, samo ściemniające się lusterko, wybór profili jazdy czy pokazywane już 17-calowe felgi. W związku z tym decydowanie się na Megane i niedopłacanie do wersji Techno to moim zdaniem kiepska decyzja i praktycznie gwarancja, że się prędzej czy później będzie żałować tej oszczędności. W odmianie Techno dostaje się naprawdę przyjemnie skonfigurowany samochód, w którym z wyposażenia niczego poważnego nie brakuje i który w porównaniu z aktualną konkurencją jest naprawdę atrakcyjną propozycją.
Do Megane w wersji Techno dokupić można kilka rzeczy. Jest jeden pakiet nazwany też Techno, wprowadzający większe ekrany w kabinie i system automatycznego parkowania za 2,5 tysiąca złotych. Poza tym w kwotach około 1000 zł można dorzucić podgrzewanie foteli, aktywny tempomat czy elektrykę klapy bagażnika. Najpoważniejsze wydatki z listy opcji to szklany dach za 4000 zł i 18-calowe felgi za 2,5 tysiąca złotych. Egzemplarz testowy ich akurat nie miał, za to te tańsze dodatki były na pokładzie i kosztował on finalnie 112 300 zł. Ekran systemu inforozrywki dzięki pakietowi Techno ma dokładnie 9,3 cala zamiast 7. Jeśli chodzi o programowanie, to nie ma tutaj najnowszego rozwiązania stosowanego w Renault, to znaczy Open R-Link, tylko jego poprzednie wcielenie EasyLink, które jest trochę gorsze. Ten Open R-Link to jest taka naturalna ewolucja tego, co jest tutaj, ale to już nie jest rewolucją, to znaczy tutaj wciąż ten poziom jest moim zdaniem rozsądny. Mamy logikę obsługi opartą głównie o ekrany domowe, które można sobie personalizować pod kątem zawartości. Wszystkie elementy sterujące są odpowiedniej wielkości, więc ta duża przekątna się tutaj sprawdza. Też szybkość działania jest rozsądna, a jeśli chodzi o pogrupowanie różnych rzeczy w kategorie, w ustawieniach czy coś w tym stylu, no to wszystko jest klarowne, więc system ten wciąż wypada naprawdę dobrze. Mamy także bezprzewodową integrację ze smartfonami. Szkoda, że w tym widoku sporo przestrzeni tutaj czy też tutaj się marnuje, a mapa pomimo sporego ekranu jest na takim niewielkim tylko wycinku w widoku łączonym. Pod ekranem mamy w pełni fizyczny panel klimatyzacji, który jest wzorowy pod kątem ergonomii i też moim zdaniem z tymi pokrętłami prezentuje się lepiej niż ten stosowany w najnowszych modelach Renault. Jeśli chodzi o złącza ładujące, to po nich wyraźnie widać wiek konstrukcji, ponieważ z przodu mamy dwa USB, oba są w standardzie A, jest także 12 V, a także złącze AUX, gdyby ktoś chciał w ten sposób po kablu przesyłać muzykę. Z tyłu mamy kolejne dwa USB-A, zdecydowanie jakieś USB-C by się tutaj przydało. Ekran elektronicznego zestawu wskaźników w większej formie ma 10,25 cala zamiast 7 w standardzie. Można modyfikować ogólne widoki, np. z mapą, która się będzie wyświetlać, albo z informacjami z asystentów bezpieczeństwa. Można też sobie taki minimalistyczny widok ustawić i to jest ok. Mniej podoba mi się fakt, że w tym widoku klasycznym, moim zdaniem najlepszym, na środku jest tylko informacja o prędkości i ma ona dla siebie zbyt wiele miejsca jak na mój gust, ale jeszcze gorsze jest to, że na tarczy z prawej strony nie ma skali na stałe, nie ma jedynki, dwójki tutaj na tym obrotomierzu. Jeśli chcemy zobaczyć obroty, to musimy wybrać odpowiednią pozycję z menu, ale wtedy nie ma żadnej innej informacji z prawej strony, którą można wyświetlić, na przykład średnie spalanie, więc zupełnie tego nie rozumiem, mając w pełni elektroniczny zestaw wskaźników, co im szkodziło dorzucić kilka cyferek, zwłaszcza w modelu, gdzie występuje manual.
Da się oczywiście z tym żyć i jeździć, ale jest to po prostu nielogiczne. Logiki nie brakuje za to na kierownicy w rozmieszczeniu przycisków. Z lewej strony steruje się tempomatem, z prawej strony mamy obsługę komputera oraz odbiór, odrzucanie połączeń. Jest to bardzo klarownie wszystko zaprojektowane. Za multimedia odpowiada joystick za kierownicą, który wymaga przyzwyczajenia, ponieważ jest zupełnie niewidoczny z perspektywy kierowcy, ale jest ergonomicznie zaprojektowany, więc szybko można się do niego przyzwyczaić. Przystępność i brak udziwnień cechujący obsługę samochodów sprzed dekady odczuć można też w detalach, jak chociażby sposób regulacji podświetlenia instrumentów pokładowych. Zamiast jakiegoś menu i pozycji tam ukrytej mamy zwykłą rolkę. Naprawdę przyjemnie się ten samochód tak całościowo obsługuje. Tutaj też mamy dedykowany przycisk do wyłączania niepożądanych asystentów, chociażby prędkości ISA, można to szybko zrobić. Gdyby ktoś chciał mieć Megane GrandCoupe porównywalne z prezentowanym egzemplarzem, także w wersji Techno z większymi ekranami, ale z automatyczną skrzynią, może zdecydować się również na wynajem długoterminowy z ratą 1424 zł netto albo 1752 zł brutto miesięcznie w ofercie partnera Wahacz TV firmy Carlisle Polska. Taka rata możliwa jest przy czteroletnim okresie wynajmu, zerowej wpłacie własnej i rocznym limicie kilometrów 20 tysięcy. Dodatkowo wpisując w uwagach do zamówienia na stronie Wahacz Free, widzowie kanału mogą mieć darmowe podstawienie wybranego auta pod wskazany adres. Link do oferty znajduje się w opisie filmu. Na ekranie, bez względu na jego rozmiar, wyświetlać się może obraz z kamery cofania, po której mocno widać już wiek i oferuje naprawdę kiepską jakość. Jako jednak, że pochodzi ona z czasów przed upowszechnieniem się szerokokątnych obiektywów, to mamy w niej też pole widzenia bez rozciągania obiektów po bokach, co wypada na plus. A kamera w tym modelu zdecydowanie się przydaje, bo widoczność do tyłu w Megane w nadwoziu sedan jest właściwie zerowa przez wysoko poprowadzoną szybę i jeszcze znajdujący się za nią spory i niewidoczny dla kierowcy bagażnik. Do tego dochodzą przytaczane spore rozmiary nadwozia, ponad 4,5 metra długości. Widoczność do przodu jest już standardowa, bo też w Megane nie siedzi się jakoś bardzo nisko, jak na niepodwyższony model. Sposób działania układu kierowniczego w testowanym Renault można regulować poprzez wybór profili jazdy Multisense ze skromnym, ale jednak trybem indywidualnym. Jego wybranie samochód zapamiętuje po ponownym odpaleniu silnika, co znowu jest zachowaniem coraz rzadziej spotykanym w nowych modelach. Osobiście preferowałem indywidualny tryb z normalną pracą układu napędowego i sportową kierowniczego, bo nawet wtedy kierownica nie stawia jakiegoś przesadnego oporu również w mieście, ale jednak można lepiej wyczuć auto, gdy nie obraca się nią tak lekko. Ogólnie Megane GrandCoupe prowadzi się według mnie dobrze, nie jest to model sportowy, za to daje odpowiednią pewność na drodze, bo reakcje są upłynnione, ale nie opóźnione i autem jeździ się lepiej niż podwyższonymi crossoverami. Zawieszenie należy w testowanym modelu do grona tych bardziej sprężystych, nie powiem, że twardych, bo to by była przesada, ale czuję się, że mamy do czynienia z niższym modelem. Wciąż jednak nierówności są całkiem wyraźnie zmiękczane, a stabilność w zakrętach jest ok, I całościowo trudno jest mi czegoś więcej oczekiwać od sposobu prowadzenia modelu tego typu. Na dekoracyjne oświetlenie wnętrza Megana składają się LEDowe listwy na drzwiach, a także na tunelu środkowym. Nie ma tutaj dodatkowych rozproszonych źródeł światła, więc nie jest jakoś ogólnie bardzo jasno, ale jednak to, co się znalazło, jeśli chodzi o dekoracyjne oświetlenie, robi trochę robotę i efekt. Można modyfikować dodatkowo kolorystykę, jest kilka barw przygotowanych przez producenta. Nie można za to nic mieszać, jeśli chodzi o kolorystykę instrumentów pokładowych. Tam zawsze mamy neutralną i czytelną biel, gdy się zmieni kolor tych dodatkowych elementów świetlnych, to też akcenty na ekranach ulegają kolorystycznej modyfikacji. Jeśli chodzi o kompletność podświetlenia, to nie ma żadnych braków. Na minus za to w tej kabinie zaliczyłbym żarówkowe lampki na podsufitce, można by je już unowocześnić do LEDów. Segmenty do jazdy dziennej, takie jak widać na nagraniu, występują wyłącznie w wersji Techno i nazywają się Edge Light. Litery C w razie potrzeby przemieniają się w kierunkowskazy i prezentuje się to rozwiązanie naprawdę dobrze. Wszędzie z przodu są LEDy, tak samo jak w kierunkowskazach w lusterkach. Z tyłu w GrandCoupe mamy niestety starszą wersję świateł, która u kresu życia hatchbacka i kombi została u nich zmieniona na wariant z ciekawszymi detalami i też diodowymi kierunkowskazami, a tutaj w dalszym ciągu są żarówkowe. Pomimo to Megane wciąż moim zdaniem daje radę, jeśli chodzi o wygląd po zmroku. W wersji Techno dostaje się także bez dopłat pełne światła LED Pure Vision. Nie zawierają one w sobie żadnych adaptacyjnych funkcji, zastosowano tutaj także budowę opartą nie o soczewki, a o odbłyśniki. W porównaniu jednak do większości rozwiązań tego typu, w Renault działają one trochę lepiej, to znaczy zapewniają solidną moc świecenia, też precyzja poziomu odcinania obszaru jasnego od ciemnego jest niezła. Nie jest to poziom bardziej zaawansowanych świateł, ale jak na zwykłe statyczne wypadają ok. Na tylnej kanapie po ustawieniu przedniego fotela pod siebie, na nogi mam taki bezpieczny zapas wolnej przestrzeni. Nad głową już go nie mam, ale gdy się mocniej wyprostuję, to moje jedynie włosy stykają się z podsufitką, nie ma tak, że się wbijam głową, więc też dramatu nie ma. Tunel środkowy jest w testowanym modelu w umiarkowanym stopniu wystający. Pasażerom tylnej kanapy oddano do dyspozycji rozkładany podłokietnik. Bagażnik samochodu ma pojemność 503 litrów. Dostajemy tutaj niski próg załadunkowy. Otwór jak na sedana przystało nie robi szału na wysokość, jest za to całkiem szeroki. Jeśli chodzi o regularność kształtów, to tylko elementy mocujące klapę trochę się po bokach wcinają, poza tym jest ok. Z boku nie ma za to haczyków czy innych praktycznych dodatków. Pod podłogą znalazło się koło zapasowe. Po złożeniu oparć w drugim rzędzie dostaje się 987 litrów przestrzeni na bagaże oraz podłogę z wysokim uskokiem.
Podsumowując, wieku Megane GrandCoupe nie należy się moim zdaniem obawiać, bo model ten w tych najważniejszych aspektach użytkowych specjalnie się nie zestarzał, a też pod kątem wizualnym na tle wszędobylskich crossoverów jego bardziej elegancka linia sedana i ładne detale z przodu robią wciąż dobre wrażenie. Biorąc pod uwagę aktualną sytuację na rynku, szczególnie jednak pozytywnie oceniam przelicznik ceny do tego, co Megane oferuje pod kątem silnika, przestrzeni czy wyposażenia, bo jest on naprawdę korzystny i można powiedzieć, że czyni teraz ten model atrakcyjnym jak nigdy wcześniej. Tak ogólnie, ale też chociażby w scenariuszu, w którym ktoś chce większe nowe auto, ale ma obawy przed Chińczykami. W spalinowym Megane znajdzie świetną alternatywę. I to wszystko, co przygotowałem o Megane GrandCoupe. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlylease Polska ich ofercie, a jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!